Ok, kochani, dzisiaj mamy fabrykę krakersa. Tutaj mamy nasze gryka, już namoczone dwa dni, wypłukane, namoczone, wypłukane. Tutaj mamy siemię lniane, mamy nasze wytłoczki z e, zrobienia olej lniany. I tutaj pod spodem mamy czysty, ekologiczny len. I tutaj mamy namoczony słonecznik i peski z dyni. I tutaj robimy, robimy nasz sos do naszej krakersa. Więc tutaj możesz robić swój własny sos i nie możesz za bardzo błądzić, jeżeli używasz i płatki drożdżowe, i sól. To są te dwie składniki, które są istotne. Możesz tylko te dwie składniki i masz doskonale krakersy. Niech będzie słono i niech będzie płatki drożdżowe i masz sukces. Tutaj jeszcze mam kurkuma, jeszcze kurkuma świeża. I mam jedną paprykę wędzone, żeby było taki trochę inny smak. I też tutaj dam taki smak dobrej oliwy z oliwek. Jeżeli macie możliwości, to moja koleżanka, to jest inna Justyna, <laughs> teraz inna Justyna, moja koleżanka ma chyba najlepszej oliwy z oliwek, który próbowałam w życiu, który jest komercyjny, bo oczywiście będąc w Grecji, będąc w Italii, spróbowaliśmy różne rzeczy, ale to jest cudowne, to jest kupne w, w Polsce. Dam w deskrypcji link do, do Justyna. I jakiś octu od mojej druga koleżanka od Oxymelu, Justyna. To jest zawsze dobry dodatek do naszej krakersy. Octu i jeszcze coś słodkiego, żeby lekko to sfermentowało. Będziemy tutaj szukać, co mamy za słodycze. Okej. Mamy stewię nie chcemy, bo to nie będzie fermentowało, bo to jest... Więc szukamy jakiś inny. Mamy cukier z agawy, mamy biocukier kokosowy, mamy biosyrop daktylowy. I ja chyba idę tradycyjny z naszym wspaniałym polskim miód gryczany. To wszystko dam po łyżkę i będziemy mieli sos do naszej krakersa. Mamy wszystko. Cześć, tato. Co, odśnieżałeś?
Zima.
Na nartę chciałbyś być?
Gdzie?
No.
Gdzie? Jedziesz? Ty nie jedziesz na narty?
Jest ryż tutaj, jak chcesz. Ja blenduję krakersa.
Ok, to ja mam tutaj kilo mniej więcej, tutaj kilo mniej więcej i tutaj kilo mieszane mniej więcej. To są moje proporcje i tutaj mamy dwa i pół litr i to powinno być dobre. Mieszamy tutaj do naszej siemieniane. Niech to pęcznieje.
No. I tam nie było mało śniegu, tam było całkiem dużo śniegu we Wrocławiu.
Ok, te... No, słyszałam, tato mi mówił. Ok, tutaj mamy pięć spęczniało siemieniane. Jeszcze chwilę poczekamy, żeby to wszystko spęczniało fajnie.
Mm, tak.
A teraz blendujemy nasze gryka. Chcesz, że woda jest, to jest trochę za dużo wody, ale to jest ok. Że woda jest tak tuż pod linią, gdzie są gryka.
Gdzie jest Łuka?
Możesz tutaj dać um, łyżeczkę sól.
Gdzie jest Łuka?
Piłka? Tam jest balon, jak chcesz. Idziesz?
Albo
Albo.
Mama, ja mam do Jaya wszystko.
Albo to, no lubisz to. Tak?
Tak.
Aha. To nie musi być długo. Żeby tylko nie było w całości.
Ojej.
Co wiesz? O to mu chodziło?
nie, nie, chyba nie.
On chce marble. Ty szukasz marbles, tak? To?
Eto, Noa!
To? O to chodziło?
A powiesz chociaż dziękuję?
Nie, nie, nie.
Mów!
<laughs> Twój Noah?
Nie, nie, chyba nie.
Okej. Tutaj jest nasza konsystencja, której chcemy. Takie rzadkie, ale jeszcze gęste. I tutaj jest takiej konsystencji. Jeszcze może być gęstsze, ale to może tak być. I zaraz więcej będzie spęcznieć. Ale na razie naleję tam. I tutaj jest całe dziewięć tacy suszarka. Więc jak macie małe suszarkę, to zróbcie pół kilo na przykład. Ja robię kilo, kilo, kilo. Możecie robić pięćset gramów, pięćset gramów, pięćset gramów. I mówię kilo, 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 bo to chodzi o główne składniki, czyli gryka kilo, siemieniany kilo, słonecznik i dynia kilo, kilo. Więc tak słonecznik i, i dynia tak kilo razem. I mieszamy, mieszamy, mieszamy.
Okej. I jeszcze zblendujemy. Drugi blendujemy teraz. I to jest samej wody tutaj, bo ja zrobiłam ten pierwotny e, sos dosyć słono, więc nie potrzebuję dosolić, ale jak tutaj by było mało słono albo mało jakiś smakowo, to zawsze możesz doprawić tutaj. Ja teraz piję rano swój Oxymel.
Ja też chcę pić.
Ty chcesz pić Oxymel?
Tak.
Gościu, to jest bardzo... Chcesz pić?
Tak.
Okej. Poczekaj, chcę to nagrywać się bardzo.
Jak on to wypije?
Ja chcę.
Aha, no właśnie. Jeżeli chcecie, to możecie też skorzystać z tego Oxymelu jako sos do twojej krakersy, bo to jest bardzo dobre smakowo.
Mama.
To jest nasze Oxymel.
Mamo, on tylko powąchał tego już zdecydował, że nie.
No, to jest właśnie, tak mi się wydawało. Na pewno nie chcesz Oxymel?
Tak.
Okej. No to tutaj dajemy. I będzie da, nam dać taki ciekawy smak, więc możecie wypić ten Oxymel codziennie, albo możecie też używać do pysznego przypraw do krakersy. Wtedy macie czosnku, te wszystkie rzeczy w wasze krakersy.
Mama, uważaj, bo on ma dużo tych szklanych rzeczy i już coś wylał.
Proszę bardzo. Hej, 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 hej. Poproszę. To jest, tutaj masz twoje, bezpieczne tam, ok? I warto spróbować teraz przed ostatnim zblendowanym gryka, bo jak już blendujemy ostatni, no to będzie nam trudniej tutaj doprawić, więc, więc szybko próbujemy. I jest ok. Dajemy troszeczkę więcej soli do następnego blendera. Będzie doskonale. I ostatni.
Mm. Nowa siopla.
Ok, mieszamy, mieszamy, mieszamy.
Niech to siedzi. Wypuści trochę wody, żebyśmy nie mieli zbyt wodniste nasze sos.
Nie?
Co robisz?
Idę morsować. Wymyślam wszystko, żeby jeszcze coś nowego.
<laughs>
Yy, chyba coś rozlałem tam jest.
Możliwe.
Nie wiem, coś.
Nie, ty chcesz chleb? Taty chleb z masłem i z dżemem, tak? Okej, to zaraz ci pokroję.
Lepiej jest twardziej.
Okej, ja nie wiem, czy z jedną ręką. Eee, dam radę! Dam radę! Okej. Okej. I mieszamy.
Meta. Meta.
Mieszamy. Ale ty jesteś śmieszny. Ok, teraz mamy taką konsystencję. I to będzie tutaj siedziało dwadzieścia cztery godzin na noc, jeden dzień. To sfermentuje, trochę zgęstnieje i będzie gotowe, żeby wprowadzić na tacę do naszej suszarki. Dun, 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 dun. Woohoo! To są nasze krakersy. Widzicie, ile to urosło? O, o, upi. To jest sfermentowane. Ok, widzisz, jak to już trochę pękło, ten gazowanie. To są dobre bakterie, które dzięki temu, że są, będą łatwiej do trawienia w naszym brzuszku. Tak chcemy załatwić terapeutyczny walor w naszej krakerce. To jest dzięki temu łyżka miodu, który dałam. Co, szykujesz, tak? O, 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 o.
Ojej.
<laughs> O, i teraz to tak bulgoczało, że to jest kwaśne. Teraz moja koleżanka Pola, moja koleżanka Pola, dla której robię te krakersy, ona prosiła mi, żeby było mniej kwaśne. Teraz tak. <clears throat> Mniej kwaśne to znaczy mniej zdrowe, tak w sumie. Bo mniej kwaśne to znaczy mniej sfermentowane i mniej jakby e, bakterii. O, zobaczcie tutaj, jak bulgocze. Widzicie to? Widzicie to?
To jest niesamowite. Widać bakterie, jak one pracują. Więc teraz jest dwadzieścia cztery godzin po terminie. Jeden dzień doby to już leży i bakterie jest wystarczające, żeby to zrobić. Jeżeli chcecie jeszcze zdrowsze, jeszcze więcej e, twoje dobre bakterie, to możecie zostawić na jeszcze jeden dobę. Pole nie chce kwaśne. Ja to rozumiem, bo to jest taki wyjątkowy smak. Trzeba to przyzwyczaić do tego smaku. Teraz tak, będziemy robić krakersy do naszej suszarka i będziemy robić jedno buchenek chleb do naszej piec. Żebyście widzieli, że to jest dokładnie ten sam przepis na chleb gryczany i na krakersy gryczane. Surowe, suszowe. Suszone suszywo. Gotowe?
Suszone suszywo, jedziemy.
Jedziemy? Okej, jedziemy na, um, na trening i wracamy i robimy wieczorem nasze krakersy, krakersy.
Aż to Volvo przyjedzie, ja ci pokażę, jak zjeżdża po schodach.
Oh my goodness. Świetnie. Chłopaki, to co?
O nie, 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 nie.
Byliśmy teraz na jiu-jitsu. Chłopaki cały nasz trening bawili się na podwórku.
Nie, nie, nie.
Podoba mi się zamiast na telefonie. Czego się nie chcesz napić?
Już się napiłem wody, więc teraz mi się nie chce soku pić.
Aha, no to...
Więc muszę zjeść jeszcze chipsy.
Okej. Kochani, ja dzisiaj wróciłam z treningu. Robiliśmy tylko jeden trening dzisiaj. Czasami robimy aż trzy, więc wróciłam, bo chcę, że już e, te krakersy są w suszarce dzisiaj, bo jakbyśmy czekali do jutra, to będą kwaśne, tak bardziej kwaśne, bardziej sfermentowane i na pewno moje pole będzie narzekała, więc... <laughs> To wygląda jak wielką żółtą kupą, ale nie jest kupa. To są bardzo dobre, jakościowe
E, ody.
Krakersy.
krakersiki.
Krakersy własnej wyroby. Krakersy.
Co ty tam gadasz? Maluch, ty.
Krakersy własnego wyrobu.
A ty lubisz te krakersy?
Bo no nie te żółte, pomarańczowe lubię.
A, mogę ci zrobić taki pizzę. No, to są kurkumowe. I New bardzo lubi kurkumowe, a ty wolisz te pizze, co robię, tak?
No bo one są po prostu lepsze.
No, bo są na smaku pizzy. Ja robię takie pomidorowe.
Nie, po prostu są lepsze.
Z bazylią, rozmaryn. Możemy to kolejne zrobić. I to też są smaczne. Ja też to chyba wolę.
O, w końcu coś pozytywnego.
Ale to są... O, ale to są um, przeciwstan zapalne dla pola, bo one tak...
Hej. Mhm.
Ki, ki, ki. Jest równo. Chłopaki?
Mhm, mhm, mhm.
Chyba tak. Chyba jest nawet bardziej równo niż jak <laughs> nie mam kamery. Okej. Tak, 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 tak. O, teraz. Tak, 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 tak. I tak, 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 tak. I tak, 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 tak. Okej. I teraz mamy piękne krakersy i kładamy do suszarka. Powiem wam, że to nie jest łatwe to zrobić bez z kamerą. Okej. Mamy to. Okej, teraz wiecie, jak to wygląda i pokażę wam, jak to piec, bo dokładnie to możemy kładać do piecyka i będziemy to zrobić teraz. Zrobimy chleb gryczany z tym.
Ty chcesz, żebym komentował to z drugiej strony kamery?
No, możesz powiedzieć po prostu tak, no.
Tak? Mój przepis. Więc to będzie pieczone, a, a, a to, co roz, rozprowadzałaś wcześniej,
Hmm.
idzie do tej maszynki here, do tej e, tutaj, e, na takie tacki. To ma opcję niskiej temperatury, suszenia w niskiej temperatury, e, temperaturze i, i co? I, i, i duża przywie-, przewiewność jest tego, także to będzie ususzone e, i żywe w dalszym ciągu. A to w piekarniku e, będzie nieżywe.
Piekłe.
Nieżywe e, będzie upieczone. Nie mniej pyszne. Tak, taka sama ilość soli i wszystkiego, tak?
Tak.
A, pestki z dyni, oczywiście.
Oczywiście.
Pyszne są.
Z Polski kupiłam. Teraz szefirek, zabieram się i ty opowiesz ludziom o właściwości i wartości... Wartości? Właściwości.
Gryki.
O, gryki i też ten suszywo, dlaczego suszone.
A, to mo- można by było o każdym ze składników długo, ale gryka, gryka jest ciekawa. I tutaj chyba chleb gryczany. Gryka jest wspaniałym pseudozbożem. Nie, nie zbożem.
Ale pseudozbożem a, i ma taką substancję między innymi a, rutynę.
<laughs> I kładasz swoje ręce do twojej spodnie.
A, substancja prozdrowotna o tyle.
Aha. To właśnie też to nagrywałam.
No a czemu nie mogę mieć tak rąk?
No możesz, ale to mówisz o rutynę i kładasz ręce do pisiorek. To jest takie...
Nie, żaden pisiorek.
<laughs>
A to jak sobie ludzie wkładają, to, to co właśnie?
No to...
Tu bym włożył i tu mogę sobie grać.
<laughs>
W ping-ponga. <laughs> A tu jak włożę, to nic nie, nie mogę. Nawet nie sięgam.
Nic nie grasz.
Nie, na brzuch położyłem.
<laughs>
I rutyna, rutyna jest dobroczynna na nasz układ krążenia, na naczynia, naczynie krwionośne, na tkankę łączną, <clears throat> łączną w naczyniach krwionośnych, uelastycznia ją.
Mm. Mm.
Nawet ludzie, którzy mają trochę stwardniałe naczynia krwionośne, który, którym, którzy mają tendencję do wzrostu ciśnienia tętniczego, przy, przez to, że te naczynia są sztywne, mogą, mogą popracować z gryką i oczywiście też z innymi substancjami i uelastycznić te naczynia krwionośne.
Mhm. Hmm.
I to ciśnienie sobie zbić naturalnie. Yy, suszarki i suszywa w opozycji do pieczywa.
Aha.
To, to suszy i przewiewa i, i tylko wysusza to nasiono, nasiono i pseudozboże us, us, usypia.
Aha.
Najpierw my je moczymy, płuczemy, a później ono idzie spać w suszarce. Część z niego już się nie obudzi, ale większość z niego się obudzi w przewodzie pokarmowym i dalej enzymy są e, do wykorzystania, są aktywne. Z kolei jak upieczesz, to tam będą inne substancje. Rutyna między innymi przetrwa temperaturę, ale enzymy już nie, niestety nie przetrwają tej temperatury, temperatury i, i to już no, trudno by było to nazwać żywym jedzeniem, ale w dalszym ciągu to będzie wegańska, wegetariańska preparacja pełna składników odżywczych, ale już niestety nieżywa.
No właśnie. I już nie musisz... Mhm. Dziękuję ci, szefirek.
Proszę bardzo.
I teraz możemy to włączyć. Niemożliwe.
Możliwe.
<laughs> I włączymy.
Daj jednego. Mogę? Jednego?
Chyba nie.
<laughs> Nie, nie, chyba nie.
Chyba nie możesz. No nie wiem.
Mama, mogę jednego?
Może? Nie możesz.
Nie mogę.
To są dla dzieci jutro.
Hmm.
Pączki. Po śniadanie.
Ech, pączki.
<laughs>
Sam jesteś pączkiem.
Okej, mamy na dobę i będzie dobrze.
Ale mogę czy nie?
Good morning. Good morning. Hello.
Masz pracę, rozumiem. Okej, kochani, zobaczymy nasze roboty tutaj. Dzień dobry wszyscy. O wow. Mamy tutaj nasze chleb gryczany. Świeże pieczone. Zaraz wyciągniemy z tego foremka. I mamy nasze krakersy. Widzicie. E, wcześniej rano nie chciałam was obudzić, ale ja sama tutaj przyszłam i przewróciłam te krakersy. Więc były tak na tej plastikowe, tak? I ja przewróciłam na drugiej stronę i wyciągnęłam ten folii, ok? I folii daję tutaj, bo jest łatwiej otworzyć, no?
Korzyść nam.
Jest łatwiej wy, wyczyścić tej folii, jak wszystko tutaj jest suche. Więc daję do suszarka, żeby wysuszyć. Po prostu wyczep, wyczep, wyczepnie. Ty chcesz kraker?
Nie, nie.
Nie chcesz? Chcesz chleb gryczany?
Tak, tak.
Dobrze, to siadaj, ja ci zrobię, ok? I mamy na śniadanie chleb gryczany i Irek piekło swoje normalny chleb na zakwasie. Ok, jest nasze przytłoki, wytłoczki, tak mówisz? Wytłoczki?
Możesz tak powiedzieć chyba.
Ok, wytłoczki z mleka orzechowego teraz zrobiłam. Robię taki, um, taki pasta do mojej chleb gryczany. Tutaj mamy oliwę z oliwek, ten dobry, o czym mówiłam. Słuchajcie, polecam, polecam. <laughs> Tutaj mamy tamari, tutaj mamy sól morskie i płatki drożdżowe. Ok? I to jest wystarczające na dobre pastę wegańskie. To może być dobre. Jeszcze trochę płatki. I mamy dobry pasztet. Ok, mamy szpinak ekologiczny, nasze pasztet.
Orzeszki. Chcesz jeszcze takiego? Ja tego.
I kochani, smacznego.
Chusteczki.
Mm. Nasze krakersy są piękne, wysuszone. O, super. I zaraz zapakuję dla kilka osób. Ok, kochani, mamy nasze krakersy i tak, ja od razu wam powiem. Mam takie ciekawe światło, idę tutaj. Szukam dobre światło dla was, żeby skończyć tego vlogu o krakersy. Ok, kochani, mamy nasze krakersy. Wy... To jest To jest obiad dzieci, a tutaj mamy nasze krakersy wysuszone i gotowe do zapakowania. To było jedną dobę, dwadzieścia cztery godzin były w suszarce i są doskonale wysuszone na czterdzieści do czterdziestu pięciu stopni. E, teraz mamy kolejne partie tutaj, się suszą. Jeżeli, ja tak mam obawę z tym, ale jeżeli kilka osób chcecie kupić krakersy, ja polecam, żebyście kupili suszarkę i byście robili swoje suszywo. Bardzo terapeutyczne, niskie temperatury, mają enzymy. To jest sposób, żeby zjeść coś sytego, coś polskiego, taki polski kanapkę, e, suszywo zamiast e, pieczywo cały czas. Mi boli brzuch po pieczywie, więc ja polecam gryka nasze krakersy. Kupcie suszarkę i zróbcie naprawdę, to jest wiele bardziej oszczędne, bo to będzie Wam kosztowało wiele mniej. Jeżeli ja dla Was robię, moja cena jest dziewiętnaście złotych za sto gram, czyli sto dziewięćdziesiąt złotych za kilo. To są lekkie, więc to jest dużo, ale powiem Wam, widzieliście proces, jest intensywny, jest dużo pracy i nawet nie ma pytania, czy są niżej ceny, bo Irek ma dwadzieścia pięć złotych za, za, za sto gram, więc on jest nawet droższy. Jeżeli chcecie suszywo, to mogę Was wysłać, ale nie wysyłam mniej niż pięćset gramów. Po prostu to się nie opłaca. Wy płacicie za, płacicie za przesyłkę, ja wysyłam i możemy mieć taki układ. Trochę tego obawiam, bo ja już miałam produkcję, już miałam, wysyłałam, sprzedałam i to było tyle pracy i no, mało zysku, <laughs> więc, ale wiem, że dużo z Was potrzebujecie takie terapeutyczne jedzenie, nie macie czasu, żeby to zrobić, więc mogę kilka jeszcze klientów dobrać. Um, napiszcie do mnie prywatnie, dam link w deskrypcji uh, do mojej prywatnej e-mail. Napiszcie do mnie i kilka osób, które będą brać co drugi tydzień albo co tydzień, to mogę Was wysłać. Już mam kilka e, koleżanki, które wysyłam co, co tydzień albo co dwa tygodnie i mogę tak zrobić, ok? Możecie próbować i zobaczycie, możecie zapisać na mój list wysyłkowy. Ale żadnego narzekania o cenę, żadnego narzekania o ale dlaczego to jest tylko... Nie, to jest tyle pracy i to jest bardzo naprawdę wartościowe składniki, które są ekologiczne, które są namoczone, które są Kupne z bardzo dobre źródło, sprawdzane gryka, sprawdzane siemieniane, bo to nie jest łatwe, żeby znaleźć dobre źródło tego wszystkiego. Więc, okej, znacie cenę i wszystkiego, więc e, powodzenia, kochani, zróbcie swoje. I nie za bardzo to wychodzi z pie- piekarniku, jeżeli nie macie termostat, a więc dużo ludzi pytacie. Suszarka jest dobra inwestycja, macie tam ten gilet, to jest naprawdę dobra cena, możecie kupić nawet mniejszy niż to na ich stronę. To opłaca się. Jeżeli nie możecie, mamy, kocham Was bardzo, Therapeutic Mama tutaj, zróbcie swoje żywienie terapeutyczne, albo przyjeżdżacie do nas, bo będziemy zaraz mieli otwarte nasze ośrodek życie terapeutyczne i będziecie mogli jeść takie rzeczy na okrągło u nas w domu, dokładnie w tej kuchni, ok? Kochamy Was bardzo i do zobaczenia. Pa. A co ty tam jesz? Kolega?
Ja bym chciał z Ilią.
Pokaż mi, co ty tam jesz.
Pokaż.
No to ty mi pozwól.
Czy to są krakersy kurkumowe?
Mhm.
Smakuje ci?
Mhm.
Smaczne są?
Mhm.
To jest chyba najlepsza reklama. Jak Ilie coś smakuje, to jest cud.
Jak,
Dalej.
jak ty mi dasz z tobą pojechać do Jonasa.
To nie jest mój wybór.
<laughs>